Mała, nie myśl sobie, wieczorem nie będzie grzecznie. Dam ci parę klapsów, potem całuj mnie namiętnie. Uuu. Na podjeździe nowy Bentley. Uuu. Gwiazda tu przy tobie blednie. Uuu.
Dzień, dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku mówię troszeczkę ciszej, bo nie chcę, żeby mnie usłyszeli ci, którzy są na dole. W dzisiejszym odcinku będziemy ignorować wszystkich przez cały dzień, przez calutki dzień będą ignorowani. Oczywiście wszystko będziemy robić w granicach zdrowego rozsądku, no bo też nie mogę się nie odzywać do nich przez cały dzień, bo po prostu byłoby to głupie, ale na przykład poproszę ich, znaczy wybraną osobę, poproszę, żeby pojechała ze mną na zakupy i nie będę do niej się odzywać przez całą drogę, aż do powrotu. Także będę jakąś tam interakcję z nimi robić, ale postaram się ich olewać najbardziej, jak to jest możliwe. Chyba wytłumaczyłem wam to najbardziej logicznie, jak się dało. Jeżeli ty jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz tutaj na moim paluszku, zostaw tam na dole i dołącz do naszego kanału, bo filmy tutaj pojawiają się codziennie już od prawie dwóch miesięcy, także żeby cię nic nie ominęło, po prostu zostaw czerwony przycisk i dołącz do naszego kanału. I cóż, ja nie wiem jak wy, ale ja jestem mega ciekawy ich reakcji na to, co będzie się działo w dzisiejszym odcinku, no bo <laughs> to może być naprawdę ciekawe. Jeszcze nie robiłem czegoś takiego, że ignoruję wszystkich dookoła. Będzie to ciężkie w realizacji. Sam jestem ciekawy, jak wyjdzie ten film. Cóż, no nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania.
Co tam? Mokre włosy mam. Nie wiem, czy ty światła szukasz, czy, czy, czy co ty robisz w tej kuchni?
Światło tutaj dobre jest całkiem, ale tutaj scenę nagrywać, no nie wiem. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i w dzisiejszym odcinku spędzimy ten dzień w samotności najprawdopodobniej, bo nikogo nie ma w domu. Będziemy tutaj tak naprawdę sami, także...
Dałaby się wizyta u okulisty.
E, mam nadzieję, że razem ze mną spędzicie super ten dzień. No cóż, nie, i pozostaje nam nic, nic innego. Tak naprawdę wszyscy mnie opuścili i nikogo aktualnie ze mną nie ma. No cóż, no taki, taki, taki przykry dzień.
Wszystko w porządku z tobą?
Wczoraj był jakiś dziwny, dzisiaj też.
Może pójdziemy do studia zobaczyć moje nowe piosenki na płytę, bo aha, już właśnie, płytę możecie też kupić również na stronie, nie wiem na jakiej stronie jeszcze tak naprawdę, bo nie dostałem linku do niej, ale to nieważne.
Co dzisiaj nagrywasz? Kamuś wstał, wszystko w porządku?
O, piesek, mamy pieska, piesek jest bardzo fajny.
Co ty w ogóle odwalasz dzisiaj?
No także dzisiejszy dzień spędzamy z pieskiem, piesek jest bardzo suchudziutki, tylko troszeczkę śmierdzi mu z ryja, także...
Już mu nie śmierdzi.
Ale to po tej właścicielce Wiolce, także chyba normalka. Ale na szczęście dzisiaj nie ma z nami, także...
Dobra, no to wyjdę.
Także możemy spokojnie w końcu przeprowadzić film, no bo nie ma z nami osób, które tak naprawdę nie, nie były nigdy potrzebne na tym kanale. Także super, w końcu możemy odetchnąć.
Weź ty się ogarnij, nie pozwalaj sobie za dużo.
Ale światło jest rewelacyjne. Powiem wam, że światło jest rewelacyjne, naprawdę. Patrząc na to światło, jest tak rewelacyjne.
Cudownie się poświęcaj.
Niektórzy poświęcają się dla kanału tak jak ja, a niektórzy nie robią nic.
Wiesz?
No cóż.
Dzisiaj jest odcinek Dzień Kłamania Widzów, nie?
Popatrzmy tutaj na, na... Właśnie, popatrzcie na nasze nowe ściany. Kolor został zmieniony. Nie wiem, czy to widać, ale najprawdopodobniej tak.
Jest jaśniej.
Jest tu zdecydowanie ciemniej niż było. I cóż, no, mimo wszystko, mimo wszystko on bardzo mi się podoba. Przyjechali fotograf jego
Siemka, jednak przyszedłem.
Ej, w ogóle on się chyba na nas w ogóle obraził.
A no tak, on nawet się nie odezwał do nas.
No.
Na mnie też jesteś zły przecież.
Wszystko dobrze?
Bo on chyba się za wczoraj obraził, bo jak za te róże go wyśmiałyśmy w ogóle i się w ogóle nie odzywał.
Ale my go nie wyśmiałyśmy przecież aż tak.
Będzie dobrze, mówię ci.
Halo? Wszystko dobrze? <laughs> Ja się słowem nie odezwie.
No.
A co tam? Co selfie sobie robisz, czy co?
Powiem wam, że dzisiaj, dzisiaj wyjątkowo dobrze wyglądam. Fajnie, fajnie.
Nie wiem, on to specjalnie robi, czy coś? Dziwne to jego zachowanie.
Sądziłem, że nie będzie mi potrzebna pomoc, jednak będzie mi potrzebna pomoc fotografa, żeby trzymał kamerę, także będę musiał go poinformować, że ignoruję wszystkich i wydaje mi się, że on będzie też dobrą przynętą, bo on będzie mówić do ludzi w moim imieniu, a ja będę nadal ich olewać, także wydaje mi się, że pomoc tutaj fotografa będzie nieoceniona, wezmę go, bo on najlepiej trzyma kamerę, także jedna osoba odpadnie, ale nadal będę ignorować wszystkich, poza oczywiście Marcinem fotografem, także zaraz go zaciągnę i wytłumaczę mu wszystko, na czym polega dzisiejszy odcinek, także widzimy się za chwilę.
No co tam?
Chodź, chodź. Słuchaj, będzie mi potrzebna twoja pomoc. Ignoruję ich przez cały dzień.
A czemu jakiś coś kręcisz? Taki odcinek, czy co?
No tak, kręcę taki odcinek, że ignoruję ich przez cały dzień.
Okej. Bo tak właśnie myślałem, coś coś nie odzywałeś.
Dobra, ciszej troszeczkę. Słuchaj, będziesz mnie nagrywać?
No pewnie.
To słuchaj, musisz ich zwabić do tego, żeby oni uczestniczyli w interakcji ze mną, rozumiesz?
Dobra, no pewnie.
Żeby po prostu jakoś ze mną rozmawiali, ale im nie będę odpowiadać.
No luzik, to dawaj. Muszę
Cześć, o co chodzi? Czekaj, coś, coś słyszałem. Tam jest dredziarz i szofer.
Szofer gada z dredziarzem?
No przysięgam ci, ale skąd tu się w ogóle dredziarz wziął? Dobra, nieważne, zaraz go wyrzucę, tylko słuchaj, pomożesz mi, tak?
No pewnie, to, to chodź, będziemy nagrywać.
Marcin, ale gówniany serial, nie?
To takie dla wieśniaków.
Aha, to do niego się odzywasz, a do nas to nawet się nie odezwiesz.
A to naprawdę trzeba być imbecylem, żeby coś takiego, niedorozwojem trzeba być intelektualnym, żeby coś takiego oglądać.
Od początku. A, ale to jest seria dla żartów.
Ale czy ty widzisz, że on nawet nie reaguje na to, co ty do niego mówisz?
A dlaczego do niego, kurde, gadasz? Kim on niby tutaj jest?
A z nami nie możesz porozmawiać?
Ja jestem przyjacielem.
Halo?
A ty?
Ty, słyszysz? Marcin, może nagramy coś dzisiaj fajnego, jak co o tym sądzisz?
No, trzeba jakiś odcinek fajny wymyśleć właśnie.
A masz jakiś pomysł? Bo ja tak...
A to on z tobą od początku pracuje, czy ja? I dredziarz. No dredziarza już nie ma, no. Dlaczego z nami nie rozmawiasz? On tu przyszedł później. Co ty
Ale słodziutki ten piesek,
On
odwalasz?
dobra.
ewidentnie, on ewidentnie ma...
A to jest jakaś dyskryminacja?
No słyszysz?
Przepraszam.
On ewidentnie ma jakiś problem.
Ale no, a my od początku z tobą nagrywamy.
Ale on ma problem ewidentnie jakiś, nie widzisz tego?
Żeby... On ma jakiś problem. Może byś to wyjaśnił w końcu.
Może to przez to, że właśnie...
Ty, Marcin, ale żarcie słabe. Kto to robi? Ty to robiłeś?
Bo on zamiast to wyjaśnić.
Śmierdzi.
A ty umiesz się tylko obrażać? No co?
Weź się odezwij, no co ty?
To jest jakiś żart.
Dobra, Marcin, chodź do studia, nagramy coś tam fajnego.
A, Marcin, Marcinku, no idź, Marcinku, no idź, Marcinku, no przyja- przyjacielu, no idź.
Wiolcia, ty jesteś zazdrosna, że nie będziesz blisko Kamusia.
No idź, idź, przyjacielu najlepszy do Kamusia, no idź szybko, bo Kamuś cię woła.
Ja idę na zewnątrz, ty zawołaj szofera i powiedz mu, że wylatuje z kanału, ale przy mnie to zrób i zrobimy to na zewnątrz, że już ma nie wchodzić do domu.
No.
Ja nie będę się w ogóle...
Czyli go zawołać tak na ostro, mu powiedzieć, że wylatuje.
Tak, y, że wylatuje z kanału, a ja muszę być przy tym i że kamerzysta chciał ci coś powiedzieć i że jest na ciebie mega zły i to wejdzie w tryb y, ignorowania, nie? Rozumiesz, o co chodzi?
No dobra.
Że kamerzysta jest na ciebie mega zły i chce ci powiedzieć, że wylatujesz z kanału za to, że rozmawiałeś z dredziarzem.
Spoko. I co, myślisz, że normalnie da się sprankować?
Tak, a w ogóle gdzie jest dredziarz? Bo on gdzieś pod chatą chodził, nie? Nie ma go.
Dobra, to ja idę do szofera.
Dobra, idź po szofera i ja będę czekać na zewnątrz.
Ej, szofer!
Co?
Bo Kamuś cię woła.
Co chce?
Nie wiem, jest na ciebie zły.
Na mnie zły.
Bo gadałeś z dredziarzem. Tutaj chodź.
Jak gadałem z dredziarzem, o co chodzi?
No, no, no co, wypierasz się tego, że gadałeś z dredziarzem?
Ja nie gadałem, nie gadałem. Ej, Kamuś, słyszysz? Nie gadałem z tym dredziarzem.
No jak ty gadałeś? Widzieliśmy, jak gadasz. No co ty gadasz?
Kiedy niby gadałem z dredziarzem? Co ty?
Czemu znowu kłamiesz?
Czemu ty w ogóle mi to mówisz? Przecież ja nie gadałem z dredziarzem, nie widziałem się z nim zresztą, no kiedy? Przed chwilą wstałem, ty! O co ci chodzi w ogóle?
No wylatujesz z kanału przez to.
Halo, odezwij się.
Słyszysz? Powiedział, że wylatujesz z kanału.
Słyszysz mnie? Czemu wylatuję? Co? Ja wylatuję z kanału? Czemu? Przecież nic nie zrobiłem. Halo?
No wylatujesz z kanału.
Słyszysz? Ej, słyszysz? Halo? Przecież ja z nikim nie gadałem.
No jak nie?
Dopiero przyjechałem, kiedy miałem z nim gadać? Halo, odwróć się, odwróć się. No kamuś!
No nie rozumiesz? On nie chce z tobą rozmawiać, jest na ciebie zły.
Co, o co ci chodzi? Jak na mnie zły, jak ja nic nie zrobiłem, no weź, przecież nic nie zrobiłem.
No rozmawiałeś z dredziarzem, jeszcze nas okłamujesz teraz.
Jak okłamuję? Przecież ja nic nikogo nie, nie okłamałem. O co ci chodzi? Co ty w ogóle robisz? Co ty robisz?
On już powiedział, że nie masz wstępu z powrotem tu do domu.
Jak nie mam wstępu z powrotem? O co ci chodzi? Weź, dobra.
Bo znowu nas okłamałeś.
Jak okłamałem? Jeszcze znowu, tak, co, codziennie was okłamuję. Z nikim nie gadałem, o co ci chodzi? Odezwij się, halo. Halo, przecież ja z nikim nie gadałem.
No przecież mamy nagrane nawet jak gadał, nie?
Ta, nagrane jak gadałem. No co ty w ogóle? Weź, coś powiedz w ogóle. O co ci chodzi?
Chodź Marcin, pójdziemy na dół, bo to tak bez sensu, nie?
Ale frajerskie zachowanie, nie?
Albo nie, chodź tu. Śmierdzący obiad. Tak, takie gówniane obiady przygotowujesz ostatnio, że, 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 że tego się nie da jeść, powiem ci.
Że ja przygotowywuję?
Na kto? Przecież tu nikogo innego nie ma.
Ze śmietnika będziemy ci dawać.
Słyszałeś, co on powiedział? Bo nikogo innego tu nie ma. Tylko on i Marcin.
Mógłbyś w końcu powiedzieć, o co ci chodzi.
Bezczelni.
No odezwij się coś.
Ej, słuchaj, oni chyba są na mnie źli teraz, że wiesz, że ja jestem wtajemniczony.
Nie będę do niego odzywać. Dobra, kij z nimi, kurde. A jak oni się wczoraj zachowali? No bez przesady. Wczoraj byłem miły cały dzień, a oni się zachowali jak chamy. Chodź, tylko się nie odzywaj, pamiętaj do niego, w ogóle nic się nie odzywaj. Ale będą jaja. On to już w ogóle. Ciekawe jak zareaguje, chodź.
Siema.
Co on robi? Żółwi.
No, chodź, chodź Marcin, pójdziemy, zobaczymy, jak tu przed bramą dzieciaki przypadkiem nie stoją, bo trzeba wygonić jak coś. Chodź jednak za nim, bo ze szczura to są <laughs> niezłe jaja chłopie.
Widziałeś go kiedyś wkurzonego?
Nie, <laughs> nigdy, przysięgam ci, że nigdy nie widziałem akurat jego, nie da się chyba wyprowadzić z równowagi. Ja denerwuję się dosyć często, tak jak wszyscy chyba tutaj, nie?
No, tak właśnie. Oprócz jaszczura.
Oprócz jaszczura, on, jego się nie da po prostu wyprowadzić z równowagi.
Dobra, dobra.
Gdzie kosiarkę dałeś? Przecież miałem poprawić po tobie. Halo, kosiarkę gdzie schowałeś?
Masz kluczyki do auta?
Nie.
Czemu on mi nie odpowiada? O co tu chodzi? Halo, kosiarka gdzie jest? Przecież zostawiłem tu kosiarkę. Gdzie schowaliście kosiarkę? Tu też nie ma.
Marcin, chodź, chodź.
Halo? Kosiarka gdzie jest? Mam szukać?
O, usiadł. Może
Nie rozumiem, dlaczego w ogóle mu dałaś jedzenie.
Marcin, średnie to jedzenie ci powiem.
Jakie?
Średnie.
Jeszcze będziesz się czepiał do wszystkich teraz, tak?
Wiesz, że negatywną e, atmosferę w całym domu od rana dajesz tutaj? Zdajesz sobie z tego sprawę, że przez ciebie każdy ma zły humor?
Ale idą wszystko dobrze, nie? Dobry dzień dziś, fajny. Dobrze, tych debili nie ma.
My też na niego nie reagujemy w takim razie.
Chcesz coś jeszcze dodać?
Was też się nie odzywa?
Ale widzisz, jak wiatr?
Chcesz coś jeszcze dodać?
Wielka. No my też go ignorujmy, no co? Jak on uważa, że nas tu nie ma, to po co mamy z nim rozmawiać?
No to jest bezczelne.
No nie gada do nas,
No to niech będzie
To po co w ogóle nas trzymasz?
Przed chwilą, przed chwilą fotograf mi mówi, że jestem wyrzucony z kanału. Mówię, podchodzę do Kamusia, pytam się, o co chodzi, tam w ogóle nic, ani jednego słowa do mnie.
A ty do nas też masz jakiś problem?
I mi wmawiają, że ja gadałem z dredziarzem, cześć?
Fotografie?
Z dredziarzem gadałem.
A śmierdzi, nie?
Kiedy ja miałem gadać z dredziarzem?
Czujesz to, fotograf?
No to byś się kurde w końcu umył.
Że tu śmierdzi?
No to idź się umyj.
Ja muszę stąd odejść, nie? No dziękuję za ten obiad, dziękuję za wszystko. Dzięki, fotograf, na razie.
Szkoda, że się nie, nie, nie udławiłeś.
Dredziarz dzwoni chyba odebrać?
Co? Dredziarz dzwoni?
No.
Naprawdę?
Ja nagrywam, to co, odebrać?
Nie wiem, możesz odebrać.
Co tam?
Siema, siema fotograf, słuchaj, jesteś z kamerzystą, nie? Wszystko dobrze u niego? Wszystko dobrze?
No jest... No jesteśmy w domu, a co?
Jesteście w domu, tak?
No.
Słuchaj, to wyjdźcie może, bo ja chciałem porozmawiać, no, pogadać, wiesz, może, może skusi się na jednak na tą rozmowę ze mną, no bo, no bo ja już chcę nagrywać, no już, już nie
Wyciszyłem go, idziemy?
Idziemy do
mogę
Ja będę go ignorować.
niego?
wytrzymać, nie?
Wyciszyłeś?
Tak, wyciszyłem, no.
Chcę nagrywać, no kanał,
Dobra, to dawaj.
Będziemy go
kurde,
To
ignorować, dawaj pod,
wszystko.
dawaj, idziemy.
pod bramę. Poczekaj, bo... Powiedz mu, że pójdziemy.
Dobra.
Żeby wyszedł, nie?
Dobra, to czekaj, idziemy do ciebie.
Chcę go zobaczyć, chcę go zobaczyć.
Dobra, dobra, po postaram się go przekonać, żeby do ciebie przyszedł.
Przekonasz go, żeby tam coś słówko mu powiesz jakieś?
No. Dobra, zaraz zejdziemy.
No dobra, dobra, super, super, cieszę się bardzo, to czekam tutaj. Tak, zejdziecie?
Tak, zejdziemy, co nie dowierzasz?
Tak, zejdziecie?
<laughs> Tak, idziemy.
Dobra, super, super, kurde. Dobra, to już czekam, ale fajnie.
Pamiętaj, nie odzywasz się do niego, to znaczy ty możesz się do niego odzywać, ja się nie odzywam totalnie.
Okej. No chciałeś porozmawiać.
No nie nagrywaj tego. Nie, nie rozumiesz czegoś? Nie nagrywaj tego. No chciałem porozmawiać, już jest lepiej, tak? No nie, no właśnie, bo to nie ma co przy ludziach, tu jeżdżą. Słuchaj, już jest lepiej? Słuchaj, o, pisałem do ciebie, dzwoniłem, robiłem wszystko. Naprawdę, kamerzysta, ja chcę nagrywać, no. Co ty sobie wyobrażasz, bez kanału, beze mnie? No nie bądź taki. Co, już jest lepiej, już nic nie mówisz i jest lepiej, tak? Już się tak nie gniewasz. Pisałem, dzwoniłem, robiłem wszystko, no. Nawet przyszedłem tutaj do ciebie, żeby z tobą porozmawiać. Powiedz mi kiedy, już jutro wra- wracamy, tak? Do- kontynuujemy to, co zaczęliśmy, tak? Kamerzysta, kamerzysta. Nie, proszę. Jutro nagrywamy, tak? Jutro wrócimy, tak? Do nagrywania, proszę. Proszę, kamerzysta. Może już dzisiaj.
Ja ciebie, dredziarz, nigdy takiego nie widziałem.
Dzisiaj? Proszę, dzisiaj, bo słuchaj, no bez kanału, beze mnie nie ma sensu, kontentu nie ma. Chodź, wracamy. Nie ma kontentu beze mnie, idź, no kontentu nie ma. No proszę, chodźmy razem, nagramy fajny film. Nie nagrywaj tego. To nie powinno trafić do sieci takie filmy. Nie powinieneś tego wstawiać, nie wstawiaj tego, bo to jest prywatne rzeczy są. Proszę, kamerzysta, proszę. Dobra, jutro przyjdę, tak? Już widzę, że jest lepiej, tak? Już nawet nic się nie odezwałeś. Przemyślisz to, tak? Widzę to, że przemyślisz.
Że zmienisz zdanie, dobra, tak, to do jutra. Bo ja wiem, że ty nic nie mówisz, potrzebujesz czasu. Potrzebujemy razem czasu, tak? Dobra, fajnie. Ja tu będę czekał, jutro przyjdę, okej? Dobra, fajnie, fajnie, dobra. Super, super, że się rozumiemy.
Powiem ci, że dredziarz to jest... Nie no, szkoda go trochę.
Śmiesznie było.
O, przyszedł. My już wiemy, obczailiśmy ze Jaszczurem, co nagrywacie.
To przecież już widać, no.
Nie odzywasz się do nas przez cały dzień, a ten, a ten ma nas podkręcać, tak?
Tak, tak jest?
A tak a propos, potrzebuję troszkę pieniędzy.
Czy dostałeś już wczoraj dwieście złotych?
Ale z tobą rozmawiam. To, że dostałem wczoraj, no to wczoraj sto złotych dostałem, poza tym nie dwieście, co ty gadasz?
Ej, weź, weź mi powiedz, to jak nic nie powie, to żeby ci dał.
O właśnie, no jak nic nie, nie powiesz, to mam, mam przyzwolenie na to, aby sam sobie, samemu sobie wziąć z twojego portfela dwie stówki. Na taksówkę, bo wczoraj mi zabrakło troszkę, bo no nie pojechałem taksówką, ale później coś tam musiałem zrobić, troszkę mi zabrakło, dzisiaj bym potrzebował z dwóch stów. Także jeżeli się nie odezwiesz, to sam sobie wezmę z twojego portfela, bo na to przyzwolisz. <laughs> Mam dwie stówy.
Dalej? Ty też się nie odzywasz, czy się odzywasz?
Nie no, ja się tam mogę odzywać, ale... Gdzie ty idziesz?
Na górę.
Ale po co?
O, chodź, chodź. Wiesz, gdzie jest portfel?
Jaki portfel?
No portfel, no jaki portfel, no sraki.
Ale przecież ty nie masz prawa brać od niego pieniędzy, no co ty?
O, mam. Jak to nie? Patrz, jak ładnie wystaje. <laughs>
Zwariowałeś? Przecież to, że on się nie odzywał, to nie znaczy, że masz przyzwolenie, żeby go okradać.
No nie no. No nie, ja, ja go ostrzegłem. To, że on się bawi z nami w takie gierki, że nie, nie nic nie mówi, a tobie każe nas, wiesz, podjudzać, to ja też sobie zagrałem w jego gierkę tym razem.
Tak?
No weź ty, co ty robisz w ogóle?
Ale dlaczego ty w ogóle ukradasz?
No co ty, zostaw to!
To nie jest kradzież! Co wy gadacie? To nie jest żadna kradzież.
Ale to są jego...
Przecież mu powie...
Nie pozwolił ci!
Po... Siedziałem od niego... Jak mi nie pozwolił? Nic nie powiedział.
No to to, że nic nie powiedział, to nie znaczy, że możesz sobie brać pieniądze z jego portfela.
No nie, nie, ja mu powiedziałem...
To jest jego własność!
Nie, ja mam to w dupie, bo ma... ja mu powiedziałem. Nic nie powiesz, to biorę. Dajesz mi przyzwolenie, nic nie mówiąc.
Nie no, oddawaj to! Ja mu powiem, daj to.
No co ty?
I co, wychodzisz z swoimi pieniędzmi? Zwariowałeś?
A, mm, mm, ale...
Ale wiesz, że możesz już tutaj nie wracać, nie? Jak on się dowie, to on cię wyrzuci.
No kurde, no przecież to było przyzwolenie. Powiedziałem mu. Nie rozumiesz czegoś? On się bawi z nami w gierki, to ja teraz z nim się pobawiłem. W jego własną gierkę. Przecież nic takiego złego nie zrobiłem.
No, ukradłeś mu pieniądze, to jest...
Nie ukradłem, to nie jest kradzież. Hasta la vista, baby.
Ty, specjalnie zostawiłeś ten portfel tam u góry?
Co wziął?
No wziął.
No specjalnie zostawiłem, chciałem sprawdzić, czy weźmie.
No i wziął, no.
<laughs> No i wziął, na czego można było się po nim spodziewać, no co ty? Dawaj.
Oglądamy coś, Kamuś? Widziałam, że nowy horror jest na Netflixie, Slenderman.
Wyglądał jak ty. Czemu on w ogóle nam nie wytłumaczy?
Ale strasznie śmierdzi ten...
Śmierdzi temu psu jak nie wiem.
Tobie śmierdzi z buzi.
Strasznie śmierdzi, nie?
No oddajcie tego psa komuś, trzymacie psa.
Żebyś zaraz ciebie nie oddać, co?
A po co ci ten pies? Są dwa koty.
Ale ja wolę psy. Dlaczego w ogóle nam nie wytłumaczy, dlaczego się nie odzywa?
Dobrze.
Jak ty się wczoraj zachowałaś? On był miły cały dzień, a wy co?
Jak? No jak nie kwiatki pięknie wyeksponowane, jedne, drugie.
A może ściągniemy ci maseczkę?
Jeszcze raz? No dawaj, no ściągaj. No powiedz coś, jak ci coś nie pasuje. Ojej, jak zadziorny.
E, Chodź, chodź.
Powiedz coś. Ale on powinien w ogóle nam to wyjaśnić.
Ale jak wczoraj
Naleśniczki.
Chyba zaczynają się wkurzać, bo już mi maskę zaczęła ściągać.
Ta już się wkurzyła konkretnie.
Nie, jeszcze konkretnie nie. Zaraz będzie wkurzona konkretnie. Trzeba ją bardziej olać.
Kochanie, a ty jesteś na mnie zły.
A jaki film dzisiaj nagrywamy?
Jak zostać największym debilem?
No bo się nie odzywasz w ogóle do mnie. Może obejrzymy
Nie no, tak serio? Co dzisiaj robimy? Halo? On ma jakiś problem. Wiesz, jaki film dzisiaj nagrywamy?
Okresu dostał.
No wiesz czy nie? Ty też masz jakiś problem, że się nie odzywasz? Może ja coś zrobiłam, co? Krzywdę jemu zrobiłam, czy tobie, że ty też się nie... Tak? Krzywdę zrobiłam? No świetnie. To może z łaski swojej powiesz, o co ci chodzi, co ci leży na serduszku. Ja cię przeproszę, jeżeli coś źle zrobiłam, naprawdę. To w ogóle jesteś jakiś dziwny. Z nim rozmawiasz? Nie wiem, a do nas masz jakiś problem. Dobra, ja się prosić nie będę o twoją rozmowę.
Ale możesz się odezwać w końcu? Cały czas się nie odzywasz. Nie będziesz siedział na tym telefonie i nic nie mówił do nas. Powinieneś z nami porozmawiać. Tak, jest coś takiego jak rozmowa, panie kamerzysto.
Co ci przeszkadza? Niech se siedzi cicho, przynajmniej się nie wydziera.
No nie, no bo ma jakiś problem i o niczym nie powie.
Ja wolę ciszę, wolałbym, żebyś się nie odzywała na przykład i zdarła się.
A ty to się zamknij.
To ty się zamknij, drzesz się ciągle.
Bo ja mogę się wydzierać.
Wszystkie tylko... Gdybyś ty się nie odzywała cały dzień, ale to by był raj na ziemi. Jezus, o Jezus, o Jezus.
No, ale niedoczekany raj. Możesz się odezwać, możesz w końcu przestać sobie zwijać to.
Piękny dzień. Co ci to przeszkadza? Weź się od niego.
Nie dostaniesz tego telefonu, dopóki się nie odezwiesz. Nie dostaniesz po prostu go, bo to już jest przegięcie. To przegięcie jest. Wkurzasz mnie, wkurzasz tu wszystkich, bo zamiast porozmawiać normalnie, to ty wolisz się jak jakaś baba po prostu obrazić i sobie stać i się nie odzywać.
Widziałaś, widziałaś ten? Jaka mokra trawa?
No proszę cię, to jest tak dziecinne zachowanie z twojej strony.
Na co? Na co się gapi?
Ty jesteś dorosły? No właśnie ty mnie pokazujesz, że jesteś dorosły. Jak mi coś nie pasuje w twoim zachowaniu, to po prostu ci to mówię i rozmawiamy i to
Na co on się gapi, co?
Nie wiem.
rozwiązujemy.
Ja tutaj już szukam porad w internecie, co mu się stało, co nie?
Nie szukaj nic w internecie, bo tam zawsze wy
Będzie w Google.
Do psychologa Do psychologa go pójdziemy.
wyskakuje, że masz raka. Nie warto szukać takich rzeczy w internecie.
Po co my tu w ogóle przyjechaliśmy, co? Halo? Trzymaj tą butelkę normalnie. No odezwiesz się w końcu czy nie? Już zaczyna mnie to irytować. Każesz nam tu przyjeżdżać i teraz nawet się słowem nie odezwiesz?
Wszyscy się tylko wydzierają, nie?
No a dziwisz mi się? Ja tu nie mam kawałka, że ja sobie mogę przyjechać na pięć minut i pięć minut wrócić, a on nawet się nie odzywa. I co ja tu robię? Po co ja tu w ogóle jestem?
No i fajnie.
A ty czemu się nie odzywasz? Odezwij się do cholery! Pójdziesz ze mną i mi powiesz, co się dzieje, albo inaczej będziemy rozmawiać. Masz ze mną wyjść na zewnątrz. No chodź, powiedziałam. Nie irytuj mnie.
Ale co tak krzyczysz?
Nie denerwuj mnie, wyjdź i chodź mi powiedz, co się dzieje, bo zaczynają mi nerwy już ponosić. Co on robi?
Nie powiem ci nic.
Masz mi powiedzieć, albo ja coś powiem innym i będziesz wtedy miał problem, ty, a nie ja.
A ja co im powiesz?
Będziesz się wstydził za siebie, ja wiem, co mogę powiedzieć, bo mam dużo twoich sekretów.
Ja nie mam sekretu.
Albo powiesz, co się dzieje, albo inaczej będziemy rozmawiać, albo w ogóle przestaniemy rozmawiać. O co chodzi? Czemu on się nie odzywa? Czemu ty się nagle nie odzywasz?
Uspokój się, wdech i wydech.
Przestań, naprawdę przestań, bo to nie jest śmieszne. O co chodzi? Pytam się ciebie ostatni raz.
No, on po prostu chciał się na was zemścić za to, jak się zachowałyście wczoraj.
No ale jak my się wczoraj zachowałyśmy?
No...
Przecież śmiałyśmy się tylko, no nigdy czegoś takiego praktycznie nie robi i nagle, wiesz, zachowuje się jak kochany chłopak, no to kurczę, dla nas to było śmieszne i co? I ty też musisz się przez to do mnie nie odzywać? To, że on nas ignoruje, to ty też znaczy, że ty też musisz?
Nie no, poprosił mnie o to, żebym nie mówić, no to nie mówiłem nikomu.
Czyli to jest film tylko, tak? Na potrzeby filmu się do nas nie odzywał?
Tak. No tak.
Wow, no to fajny pomysł generalnie.
Tylko nie mów nikomu.
No nie wiem, zastanowię się. Słuchajcie, wiecie co się stało?
Nie mów, cicho!
Nasz kochany kamerzysta razem z Marcinkiem na czele nagrywają sobie odcineczek, że nas ignorują przez cały dzień, bo wczoraj...
Ja się źle.
No nie, no nie gadaj, że powiedziałeś.
Bo wczoraj byliśmy dla niego niemiłe i to jest jego pomysł.
Brawo.
Jesteś żałosny. Jesteś żałosny.
Marcin, dlaczego powiedziałeś? No...
Ale przecież każdy to ogarnął, że się nie odzywa,
No sorry, no wyciągnęła to ze mnie, no.
Pomysł na film
więc co?
To zamiast
ignorować w ogóle.
Ja nie mogę jej, nie potrafię jej okłamywać.
z nami porozmawiać, to ty sobie robisz film, że ignorujesz nas, jesteś żałosny. A może my sobie taki film nagramy?
Ja myślę, że to będzie dobry pomysł i to bardzo.
Hmm?
A może po prostu porozmawiajmy?
Ignorujemy kamusia cały dzień.
Ale słuchajcie, porozmawiajmy!
Ale dlaczego to powiedziałeś im?
Ale ty też jesteś
Dlaczego to...
Ja bym nagrał film, że one siedzą cicho.
żałosny, że w ogóle się mu tak dajesz, bo on powinien z nami normalnie porozmawiać.
Dlaczego powiedziałeś?
Nie, nagrajmy film, że one...
No kazała mi, no ja nie potrafię ją kłamać.
Dobrze, że powiedziała. A ty jesteś żałosny. Naprawdę.
Teraz to już i tak jest po filmie, bo Marcin oczywiście spieprzył. Dlaczego to powiedziałeś?
O, biedny Kamuś ma
No
No cóż.
zniszczony film.
dlaczego to powiedziałeś? Zniszczyłeś cały film.
Ty się nie odzywaj się dalej, o Boże.
Ale Marcin, Marcin, to była nasza tajemnica, no myślałem, że mogę ci po powierzyć tajemnicę.
Odzywaj się. O Boże. O, ojej,
Dajcie, kurde, cicho.
No ale ona to ze mnie wyciągnęła, co miałem
biedny.
Ale jak wyciągnęła?
zrobić?
W jaki sposób? Przepraszam, że ten film tak się kończy, a nie inaczej, no nie sądziłem, że Marcin po prostu mnie wyda, a podobnież go szantażowała, nie wiem ile w tym prawdy jest. Spoko, ja mu wybaczam. Szkoda, po prostu mogliśmy film pociągnąć dalej, nie? Bo miałem jeszcze mnóstwo pomysłów, jak ten film dalej pociągnąć, no ale cóż, no musimy go w tym momencie zakończyć, także jeżeli dotrwałeś do końca, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku tam na dole i cóż, i widzimy się w następnym odcinku, także do zobaczenia.